Siemano wszystkim, ja jestem Gumiś, a ten kanał to Potęga Wokalu. Pojawiło się nowy Architects, dzisiaj zrobimy reakcję. Zapraszam na film. Moi drodzy, najpierw szybka autoreklama. Na kanale Snowblind pojawiło się kolejne wideo, kolejny singiel z albumu Słaby, już wydanego albumu, a chyba najcięższa piosenka na tym albumie Anhedonia i fajna wizualizacja do niej, także sprawdźcie tutaj w waszym prawym górnym rogu macie odnośnik do tego właśnie filmu. Fajna piosenka, także dajcie troszkę miłości. Drodzy Państwo, my natomiast dzisiaj zareagujemy sobie na utwór, nowy utwór zespołu Architects, jednego z moich ulubionych zespołów, zespołu, który jest ewidentnie definicją dobrego metalcore'u, takiego naprawdę dobrego metalcore'u, zespół, dzięki któremu ja zakochałem się w tym gatunku muzyki. Sam Carter na wokalu, jeden z najlepszych wokalistów swojego pokolenia, niesamowity scream, niesamowite czyste dźwięki, niesamowicie wysoki głos. Wszystko po prostu, co może być najlepsze w takiej muzyce, to definiuje właśnie postać Sama Cartera. Blackhole, nowy kawałek Architectsów. Co ciekawe, jednym z producentów tego właśnie numeru jest Jordan Fish, czyli no chyba najbardziej znany wcześniej z współpracy z Bring Me The Horizon, czyli innego angielskiego zespołu. I na pewno tu będzie słychać jego wkład właśnie w tą piosenkę i myślę, że też w ten cały album, który nadejdzie, album Niebo, Ziemia oraz wszystko pomiędzy, The Sky, The Earth and All Between, to będzie nowa płyta Architectsów, która pojawi się już w lutym, a dzisiaj sobie posłuchamy wspólnie singla promującego tą płytę Blackhole. Tak więc zaczynajmy. Całość zaczyna się od tego, czego brakowało ostatnimi czasy w Architectsach, czyli tak zwane low screams od Sama, coś, czego nie było, a coś, co ja osobiście bardzo lubię w jego wokalu, bo ma naprawdę niesamowite Tak zwane low screamy, czyli false chord. I do tego taki półgłos, bym powiedział, coś na kształt growlu, nie wiem, jak to nazwać inaczej, ale naprawdę bardzo potężne, bardzo niskie, jak na tenorowy głos to naprawdę potrafi nisko zawyć takim właśnie. Widzicie, no, trzeba odpowiednio ułożyć cały aparat mowy, żeby przy wysokim głosie właśnie wydobyć tak niskie dźwięki. Już po samym początku widać, że ten kawałek będzie ciężki, będzie taki. No, architekci ostatnimi czasy błądzili, troszeczkę romansowali z takim radiowym rockiem, modern rockiem, czy jakkolwiek to nie nazwać. Trochę było z orkiestrą symfoniczną rzeczy, także myślę, że to jest dla fanów gratka, dla tych, którzy słuchają architektów od początku, to myślę, że ta piosenka będzie troszeczkę takim powrotem do korzeni i czymś mega fajnym. No mocna elektronika właśnie, myślę, że tutaj Jordan zadziałał w tym kierunku. Architekci jednak zawsze opierali głównie aranż opierali na riffach gitarowych, a tutaj jednak słychać, że zaczęło się to od takiej mocnej elektroniki i to jest, myślę, zasługa właśnie producenta, byłego producenta i klawiszowca Bring Me The Horizon. Słychać jego wpływy ewidentnie w tą piosenkę. No i zwrotka napierdziela, nie zatrzymuje się, sam krzyczy jak za najlepszych czasów. Przypominają mi się takie single jak Gravity i tamten okres architektów właśnie. Tak płynne przejście między zwrotką a refrenem do tych czystych, wysokich wokali, mega wysokich, bo to jest naprawdę, to jest bardzo wysoki dźwięk jak na faceta. Sam robi to tak naturalnie, jak nikt inny. Gładziutko przechodzi. Byłem na koncercie Architectsów dwukrotnie w swoim życiu i on faktycznie robi to samo na żywo. A teraz te jego czyste brzmią naprawdę coraz, coraz lepiej. Widać, że ćwiczy, że nie pozostał na laurach, tylko cały czas ćwiczy ten wokal, no i te czyste dźwięki też są znakomite. I znów taka mocno elektroniczna zwrotka, znów elektro. Jest w zasadzie całym aranżem i tylko stopa perkusyjna.
Druga zwrotka to w zasadzie jeden wielki breakdown. I epicki teledysk przypominający bardziej Falling in Reverse. Jakieś naprawdę duże pieniądze to były zainwestowane w to. O, i mamy solo gitarowe, coś czego w metalcore raczej się nie uświadcza zbyt często, a tu zaskoczenie. Można? Można. Wkurwiony breakdown. Jeżeli cały album będzie taki jak ta piosenka, no to ja jestem fanem już teraz. Znakomite growle w końcu i pociągnięte dłużej, nie tylko jedne O, tylko tam troszkę więcej tych takich typowych dla Sama, ale z tych czasów starszych znakomite, świetne screamy jak zawsze, kapitalne, czyste wokale, piękna melodia tego, solo gitarowe, czego się nie spodziewałem po Architectsach. No ale jest tam nowy gitarzysta i może trochę przekonał chłopaków na swoją stronę, po prostu chciał zagrać solo i zagrał i całkiem spoko mu to wyszło, fajne brzmienie tej gitary, no słychać też wpływy właśnie producenta Bring Me The Horizon na tą piosenkę. Mega drogi musiał być ten teledysk. No zapowiada się to kapitalnie, myślę, że warto czekać na tą płytę, bo jeżeli ona cała będzie taka, to naprawdę fani będą uradowani, ja będę uradowany. Piszcie, kochani, wy, co sądzicie o nowym singlu Architectsów. Oczywiście dajcie łapkę w górę pod tym filmem, komentarz. Już niedługo ruszamy z Eurowizją znowu, bo zaczęły się te preselekcje polskie. To się razem pośmiejemy. Tyle ode mnie dzisiaj, Gumiś Potęga Wokalu. Siemala!